Tutaj w specyficznym czasie, ale też nie bez powodu, ponieważ droga, na której stoimy, została współfinansowana w dużej mierze przez Urząd Marszałkowski. 4 lata temu została wybudowana i to spowodowało, że otworzyła się nasza strefa przemysłowa na kolejne działania. I te działania, jak Państwo widzicie z tyłu za naszymi plecami, jest Pionier wybudowany, hala Pionieru, malarnia, ale mamy przyjemność też gościć tutaj potencjalnego naszego nowego inwestora, który od kilku miesięcy prowadzi z gminą Prudnik rozmowy, aby ulokować swój biznes właśnie w Prudniku, tutaj na tym polu. A więc za chwilę też Państwo będziecie mogli o tym usłyszeć, ale chciałem oddać głos panu marszałkowi, aby mógł powiedzieć coś od siebie.
Dobrze. Witam Państwa bardzo serdecznie, Panie Burmistrzu, Szanowni Panowie Przedsiębiorcy. Bardzo się cieszę, że właśnie w Waszym towarzystwie tutaj jesteśmy. No to ja Wam powiem, ja tą drogę znam z papierów, które przede mną leżały i z dokumentów, które podpisywałem. To był bardzo specyficzny projekt drogowy, dlatego że mieliśmy na to całe przedsięwzięcie 52 miliony euro na takie drogi dojazdowe do strefy inwestycyjnej. Zainteresowanie było bardzo duże i wtedy zdecydowaliśmy wspólnie z panem marszałkiem Ogłazą, żeby zwiększyć tą pulę do maksymalnej wartości, na którą nam pozwalały zasady unijne, do 93 milionów euro. To oczywiście kosztem dróg wojewódzkich, ale wiedzieliśmy, że te drogi, przy której dzisiaj stoimy, czy obwodnica Kluczborka, czy całe rozwiązania na Metalchemię w Opolu, to wszystko są bardzo ważne miejsca, aby zachęcić właśnie naszych przedsiębiorców, a szczególnie rodzimych przedsiębiorców, żeby reinwestowali swoje zyski właśnie na Opolszczyźnie. 27 samorządów zaangażowało się i skorzystało z tych 90 milionów euro, jeżeli chodzi o projekty drogowe. Była bardzo dobra współpraca, bo trzy pierwsze projekty dostały dofinansowanie w tej kwocie największej, pozostałe godziły się na kwoty po 50% dofinansowania, biorąc to oczywiście na siebie, no tak jak ja mam w Kluczborku, gdzie do obwodnicy Kluczborka dołożyliśmy 9 milionów złotych, a drugie 9 milionów złotych musiał dołożyć pan burmistrz. Więc jesteśmy tutaj w miejscu szczególnym, gdzie zbudowana infrastruktura powoduje, że ktoś jest tym jeszcze bardziej zainteresowany. I tak naprawdę, gdy mówimy to w okresie obchodów dwudziestolecia naszej obecności w Unii Europejskiej, to wiecie, to tak naprawdę możemy to miejsce zadedykować mieszkańcom Prudnika z okazji tego jubileuszu. Ja bym pewnie dołożył przepiękny, przepiękne centrum przesiadkowe w centrum Prudnika, panie burmistrzu, gratuluję. A zaczęliśmy w ogóle tutaj współpracę jeszcze z Franciszkiem Fejdychem wtedy, kiedy dołożyliśmy 0,5 miliona złotych do placu manewrowego przed Henningsem. Pamiętacie, taka pierwsza inwestycja, która dała taką nadzieję dla mieszkańców Prudnika, że coś się zmieni, bo tak długo ten Frotex stał nieczynny, że wszystkim po prostu było przykro. Nie? Więc tak naprawdę kolejna perspektywa. Cieszę się bardzo, że z panem burmistrzem udało się dużo dobrych rzeczy zrobić. Cieszę się, że są aktywni w tych projektach, które są w tym roku, bo jest kumulacja ogromnej ilości projektów unijnych i za strategii niskoemisyjnych, i z miejskich obszarów funkcjonalnych, rewitalizacji, termomodernizacji, usługi społeczne, usługi zdrowotne. Tak naprawdę, szanowni państwo, obecność w Unii Europejskiej to nie tylko wspólnota bezpieczeństwa, która szczególnie w takich momentach jest widoczna, ale to również wspólnota tego, co my tutaj robimy. Czyli chcemy, aby każdy poczuł się, że koło niego coś się dzieje w związku z Unią Europejską, a to, że panowie będą mieli dobry dojazd do swojej firmy, to oczywiście ja też służę pomocą. Zapraszam do współpracy w Opolskim Centrum Rozwoju Gospodarki, szczególnie na kształcenie kadr, udział w targach zagranicznych. My bardzo dużo rzeczy teraz bierzemy na siebie, więc chętnie posłucham, jakie są plany tutaj Państwa, jeżeli chodzi o to inwestowanie. I już dzisiaj deklaruję, że włączam się ze wszystkimi swoimi służbami do jeszcze większego wsparcia.
Dzień dobry, nazywam się Piotr Jaszkowic. Wspólnie tu z moim bratem obecnym, jak i jeszcze jednym w Prudniku, prowadzimy działalności gospodarcze pod Opolem w gminie Tarnów Opolski są zlokalizowane nasze firmy. Zajmujemy się na co dzień głównie budownictwem i projektowaniem oraz produkcją wyrobów stalowych, tak to można ująć, różnego rodzaju elementów konstrukcji dla budownictwa przemysłowego, różnego rodzaju urządzeń, instalacji. Działamy w kraju, działamy też za granicą. W związku z taką wahającą się koniunkturą obecnie zamierzamy właśnie poszerzyć paletę naszych produktów i poszerzyć ofertę i stąd właśnie też pomysł na budowę nowego zakładu i na nowe właśnie produkty, o których brat może więcej powie, bo on jest tutaj mózgiem operacji. Jak idzie o samą lokalizację w Prudniku, no to tutaj zdecydowaliśmy się w zasadzie, albo bardzo przychylnie patrzymy na tę lokalizację z racji na bliskość do Republiki Czeskiej, z racji na, jak to oceniamy, na dobrą możliwość pozyskania ludzi do pracy, jako że pod Opolem, co nie jest zbyt odległą stąd jakby miejscowością, mamy jednak problemy z zatrudnieniem. Spodziewamy się tego, że na rynku prudnickim uda nam się zatrudnić ludzi.
Liczymy też właśnie na możliwość sprzedaży naszych produktów za granicą w Czechach. Współpracujemy z firmami z tamtejszego rynku. Znamy też opinie właśnie o rynku tutejszych waszych lokalnych przedsiębiorców. Dlatego patrzymy pozytywnie na właśnie tą tutaj lokalizację.
Chcemy wybudować zakład produkcyjny, w którym chcemy zatrudniać około do 30 pracowników. W zakładzie tym chcemy produkować elementy konstrukcyjne oparte o innowacyjną technologię, którą sami opracowaliśmy. Co do szczegółów tej technologii na razie nie mogę jej zdradzać. Będą to elementy konstrukcyjne do budownictwa mieszkalnego, przemysłu i nie tylko. Chcemy tutaj zatrudniać pracowników od pracowników produkcyjnych po technologów, konstruktorów, zbrojarzy, ślusarzy. Technologia jest innowacyjna, współfinansowana jest ze środków Banku Gospodarstw Krajowego.
A jakim terenem, jakiej wielkości terenem jesteście Państwo tutaj zainteresowani i jak oceniacie koszt tej inwestycji?
Jesteśmy zainteresowani tutaj działką o powierzchni około 4 hektarów, to znaczy taka działka jest dostępna tutaj. Natomiast kosztów nie chcę na razie zdradzać.
A na jakim etapie jest załatwianie, czy też no, po prostu kupno tej działki?
No właśnie tutaj akurat jesteśmy na etapie takim wstępnym zakupu tej działki. Gmina, miasto będzie ogłaszać tę działkę do sprzedaży. My sami jesteśmy na etapie projektowania tego zakładu.